Siema kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie. To nie są tłuste włosy. Wiem, moja twarz nie wygląda dobrze, ale jest po e, walce z przeziębieniem, które na szczęście do końca mnie nie dopadło, ale dopadła mnie opryszczka. Plus te niedoskonałości mm, taką mieszaną zdecydowanie, ale ona potrafi z takiej skrajności skrajność, z mega suchej, y, wywalać jakieś dziwne rzeczy. No i stwierdziłam, że nie, ja muszę trochę dzisiaj o siebie zadbać, tym bardziej, że jutro mam imprezę urodzinową Antka w domu i ogólnie y, ten, no w ogóle cały tydzień y, to są zawirowania i stwierdziłam, że dzisiaj odpuszczam, robię sobie pielęgnację, myję włosy, jedę, jadę, idziemy, jadę do Action, ale y, muszę też ogarnąć dużo rzeczy w domu. Także będziemy sobie działać też w domu. I, i ten film oczywiście powstaje przy współpracy z marką Yumi, którą pewnie bardzo dobrze znacie, a jak nie, to na pewno kojarzycie przez tego słodkiego aloesowego ludzika. Ja kocham takie grafiki, wiecie, że ja często noszę koszulki z jakimiś postaciami z bajek. No, lubię takie dziecięce. Taki, wiecie, taka postać. Miałam z tą marką już do czynienia, jeżeli chodzi o pielęgnację włosów. Stosowałam szampon i odżywkę. Z obu produktów byłam bardzo zadowolona. Szampon mi się skończył, przepięknie, obłędnie pachniał i odżywkę używam do tej pory i bardzo ją też lubię do stosowania, żeby łatwiej mi było rozczesywać włosy Laurce po myciu. I co ja trzymam w ręce? Tonik. Robimy pielęgnację. Robimy pielęgnację i bierzemy się za robotę. A mm, no. No i będzie vlog. Będzie vlog. Będzie vlog też normalny. Jest to tonik do twarzy nawilżająca, rozświetlający. Po taki sięgnęłam, są różne te toniki, ale mi bardzo zależało na tym, ze względu, że on ma rozjaśniać, redukować jakieś przebarwienia. Zobaczcie, to wszystko to jest, są podrądzikowe przebarwienia. Jakieś zawirowania hormonalne, właśnie to wydzielanie się sebum powoduje, że moja twarz na przykład teraz y, wygląda tak, a nie inaczej. Do tego ma, o, y, jest tam morelka i, y, i cytrynka, y, żółte owoce, które powodują, że po użyciu w ogóle czujecie taki fresh na twarzy. Y, jest, y, i ważne jest takie fajne uczucie, nie? Za szybko gadam, prawda? Ale y, nie chcę, wiecie, też, żeby <laughs> dwadzieścia minut to było gadania, bo wiecie, że ja o kosmetykach czy o perfumach, jak Wam opowiadam, to mogę opowiadać całego vloga, z tego można by było całego vloga ułożyć. Ten tonik zawiera też taki składnik jak glukonolakton i, i on jest odpowiedzialny właśnie za redukcję sebum, lekko peelinguje, Ale nie podrażnia, nie ma tego takiego uczucia tarcia, bo nie wiem, czy wiecie, ale na przykład, że trzeba omijać okolice oczu, że to wcale nie jest takie, wiecie, tarcie takimi mocnymi peelingami czy czymś w okolicach oczu. A jeżeli używamy toniku, to gdzieś tu pod tymi oczami też przecieramy, ale ten składnik, czyli glukonolakton, nie powoduje tego, że to tarcie jest takie mocne, zwęża Wam pory, redukuje właśnie jakieś zaskórniki, jakieś niedoskonałości. Tylko trzeba uważać, ponieważ podczas używania tego kosmetyku Wasza skóra może być bardziej wrażliwa i podatna na działanie promieni słonecznych. Dlatego zawsze filtr U V. Ja na przykład o tym nie wiedziałam, mimo że już stosowałam yy, yy, kosmetyki zawierające ten składnik, ale wiecie, byłam zabezpieczona, ponieważ zawsze używam filtra U V. Cały okrągły, bity rok używam filtra U V i użyję sobie tego toniku i powiem Wam, że aż mi się ręce trzęsły, jak go używałam pierwszy raz, czy nie stanie się to samo, bo zawsze tu na kościach y, robiły mi się takie, no nie za fajne, y, takie suche placki, takie ja to nazywałam takie liszaje y, od tego, ale ten tonik jest naprawdę delikatny. Obawiałam się też tego, że on przez tą zawartość witaminy C, tej cytryny i tak dalej, będzie mnie podrażniał, ale absolutnie nie ma takiego uczucia. Bardzo fajnie, fajnie. I, tego, i w nim tego glukonolaktonu jest aż dziesięć procent, więc warto właśnie zabezpieczyć swoją skórę i nie, no nie, nie ryzykujcie, nie? Nie ryzykujcie. I Wasza skóra nie będzie właśnie po tym podrażniona, po tym toniku, ze względu na zawartość aloesu, który, no nie znam składnika, który bardziej łagodzi. Wiecie, nawet po oparzeniach słonecznych zaleca się różne żele, które ja też mam z firmy Yumi. E, e, taki, wiecie, żel łagodzący, e, warto sobie go nałożyć. To jest żel, który można stosować i na włosy, i na skórę. To nie jest moje pierwsze opakowanie tego żelu, bo on świetnie nawilża włosy. Że aloes jest genialny na wszystko. Moja babcia posiadała kwiatek taki, aloes, tylko chyba to zależy też od gatunku, bo kiedyś dostałam od babci mojego męża aloes, który uśmierciłam. Ale mi powiedziała, to nie jest ten kosmetyczny, on tak nie działa. A ten, który miała moja babcia, to mi kiedyś powiedziała, masz te opryszczki, urwij kawałek tego aloesu, przyłóż. Od tej pory sięgałam po to za każdym razem, bo w momencie na drugi dzień to było wklęśnięte, nawet potem na te takie suche rzeczy, jak już byłam bardziej świadoma, tu pod oczami, to sobie nałoż, urwałam, nałożyłam bezpośrednio z tego czystego aloesu.
na twarz, dlatego ja uwielbiam na przykład kosmetyki z aloesem, nawet bez żadnych ekstraktów, lubię ten zapach, no cudow-, cudowna rzecz. Także tonik nałożony, nic nie szczypie, yy, i fajny, taka, powiem Wam, taki chód od twarzy, <laughs> tak jakby, nie wiem, jak Wam to opisać, jak używacie takich odświeżających kosmetyków, no to yy, tak jest. No i co dalej? No w kosmetyczce osób trzydzieści plus nie może zabraknąć yy, czegoś takiego, a najlepiej i wcześniej, jak krem pod oczy. E, zwłaszcza moje oczy, cienie widać tu, ja głównie tu na powiekach, ja tu nawet pod oczami nie mam jakiegoś problemu. Może to jest też z tym, że zawsze nakładam krem pod oczy, e, ale też chodzę na taki zabieg, właśnie muszę go powtórzyć, już powinnam go dawno powtórzyć, ale krem pod oczy przepięknie pachnie malinką, bo on ma ekstrakt z granatu, sok z granatu i maliny. O, jak go otwieracie, to od razu czujecie malinkę. Przepięknie pachnie. dziewięćdziesiąt dziewięć procent składników to jest aloes, dziewięćdziesiąt dziewięć procent, tak, sok z liści aloesu, skład to jest dziewięćdziesiąt osiem procent składników naturalnych. I e, oczywiście ma też skwalan, który ma za zadanie też redukcję sebum i właśnie zadbanie e, i chroni Waszą tu skórę pod oczami przed szkodliwym działaniem promieni U V również. To co nakładamy? Pokażę Wam konsystencję. On przy nakładaniu wydaje się taki dość zwarty i dość gęsty, jak go nałożę. Nie wiem, czy Wy to będziecie aha. <laughs> widzieć, ale on jest taki zwarty, nie spływa, ale jak sobie go rozetrzecie, to on robi się taki bardziej taki wodnisty i powiem Wam, że właśnie pompka dość wydajnie go pompuje i trzeba delikatnie sobie, żeby za dużo produktu, no bo to potem wtedy zmarnujecie, a on jest mega wydajny. On właśnie wydaje się taki, że nie spływa, jest gęstszy, ale on się bardzo rozchodzi. Ja, ja go czuję nawet tutaj pod oczami i wiecie, czujecie, zazwyczaj się mówi pod nosem, w tym przypadku nad nosem, e, ładny, malinkowy e, zapach. E, super właśnie ten kremik i w ogóle urocze to opakowanie, takie po, niepozorne, łatwo schować do torebki, do kosmetyczki gdzieś, żeby sobie tam, wiecie, nie wiem, powklepywać, e, trochę się odstresować czy coś. Więc e, warto używać e, też takich produktów. Bardzo Wam polecam. Ja jestem na razie z niego e, bardzo na, na brodzie, mam zadowolona. I ten S P F.
Ja już go miałam kiedyś w rękach, przysięgam Wam. Miałam ten, dokładnie ten z kwiatem z brzoskwini, aloesowy S P F w ręce. Byłam w drogerii, nie było mojego ulubionego, przyznaję się bez bicia. No i szukałam czegoś innego. Wyjeżdżaliśmy wtedy do Tunezji, to było w maju i wzięłam do ręki ten. I podeszła do mnie pani w drogerii, no, która tam pracowała, pani ekspedientka, i mówi, czy może w czymś pomóc. A ja mówię, no, że czy macie ten i ten krem? Nie, nie mamy, oczywiście jak zawsze. I mówię, potrzebuję dobrego S P F, takiego, żeby się nie malować, bo zazwyczaj na wakacjach się nie maluje, ale żeby makijaż też ładnie na niego siadł. No i co? Poleciła mi coś innego. I jak myślicie, co wzięłam? No ten droższy, Boże lepszy. I wcale nie byłam z niego zadowolona. Wcale. Wcale nie byłam z niego zadowolona. Kupiłam potem drugi, też nie ten. I gdyby nie współpraca z Yumi, to pewnie bym go nie kupiła. Yy, A mam wrażenie, że ta pani nigdy go nie stosowała, tylko po prostu chciała mi wcisnąć coś droższego, bo wiadomo, jak sklep ma obrót i, i tak dalej, no to mi się wydaje, że to na korzyść dla pracujących tam osób. I oczywiście dziewięćdziesiąt jeden procent to są składniki pochodzenia naturalnego, dlatego Wam mówiłam, że kosmetyki marki Yumi to jest ponad dziewięćdziesiąt procent składników naturalnych. Nie mówię Wam, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent, bo ten krem to jest dziewięćdziesiąt jeden procent. Oczywiście główny jego skład to jest sok z aloesu i kwiat brzoskwini. Pięknie brzoskwinką pachnie, pięknie. I powiem Wam tak, jeżeli używałyście kosmetyków z aloesem, to Was to nie zadziwi, ale on tak nie bieli, w ogóle nie bieli, nie roluje się, chociaż jak go pierwszy raz nałożyłam i gdybym nie wiedziała, że jest z aloesem, to bym miała wrażenie, mhm, nałożę podkład, będzie się ważył, będzie się rolował. Nic takiego się nie dzieje. Już sięgałam po kremy z filtrem, które jak chciałam reaplikować, czyli nałożyć kolejny raz, no bo to nie wystarczy, że raz nałożycie i o super, jesteśmy chronione cały dzień, tylko musiałam oczyścić skórę twarzy i nałożyć krem jeszcze raz. Wiadomo, to ma swoje plusy i minusy, ale nie zawsze mamy czas przed tą reaplikacją na to, żeby oczyścić tą skórę twarzy, no bo to, co na niej osiądzie, to oczyszczamy, nakładamy. Super sprawa. Ale jeżeli chcemy reaplikować i nie mamy czasu na to oczyszczanie twarzy, to tym kremem zrobicie to ekstra. Zobaczcie, ma taką, taką konsystencję. Nie wiem, czy łapie ostrość. I on też jak, podobnie jak ten krem jest gęstszy, ale podobnie jak ten krem pod oczy, on się, jak się podczas rozcierania, on, on się robi taki coraz bardziej, nie że płynny, bo on ma dużo tego właśnie aloesu też i jest tłustszy. O, ma się takie uczucie bardziej tłustego kremu. Nakładacie go i jak ja go pierwszy raz nałożyłam, to mówię tak, no on na pewno nie zmatowic-, matowi cerę. Ale to jest takie złudne wrażenie, bo on naprawdę bardzo szybko, bardzo fajnie się wchłania.
No, a dobrze, że mam, dobrze, że nie mam umytych wło- włosów. I y, naprawdę go dużo nie, nie trzeba. Tam chyba na opakowaniu pisze, że na dwa palce. Czekajcie, sprawdzę to. Tu. Y, co, coś mi tak świtało, że nałożyć ilość produktu odpowiad- odpowiadającą dwóm palcom, nie? Za dużo. On jest tak wydajny, że naprawdę nie trzeba tyle. No te dwa palce to <laughs> starczą na szyję i dosłownie dekolt, bo on mimo takiego wrażenia żelo, no nie żelowego, nie wiem jak Wam to opisać, musicie po prostu y, spróbować. I on sprawia, że macie taki filtr, wydaje Wam się, na twarzy. Czujecie, jak używaliście kosmetyków aloesowych, to ewidentnie czujecie, że macie coś z aloesem na twarzy. Chyba sobie zatarłam trochę oko, co nie jest dobre przy S P F-ie. Mogę mieć lekko czerwone. Ale macie taką bazę już, po prostu bazę pod makijaż. I ja go pierwszy raz użyłam w momencie, gdy szłam na, powiem Wam, że nawet tak nie szczypię, jak, bo pamiętam, zbierałam się na wesele. O, płacz, wzruszyłam się. Zbierałam się na wesele do kuzyna i jadąc samochodem nie widziałam, że mi został S P F pod palcem i zatarłam sobie oko. Jak ja przyjechałam, jak mnie koleżanka, która jest fryzjerem i mnie miacz, zobaczyła moje oko, to ja wyglądałam, jakbym płakała całą noc, no bo wiecie, miałam zaczerwienione, a tu powiem Wam, nie szczypię, nie ma tego efektu takiego szczypania. Wiadomo, jakbym sobie mocniej pewnie zatarła, to bym poczuła, ale no nie ma nic gorszego, jak S P F dostanie się do oka, także uważajcie. I on ma ten kwiat z brzoskwini, prawda? On będzie Was chronić też przed ten ekstrakt z brzoskwini, on ma super działanie przed jakimiś szkodliwymi czynnikami z zewnątrz, na przykład przed smogiem, jakimś osadzaniem się na twarzy i tak dalej, jakichś takich nieładnych, brzydkich, brudnych rzeczy. Ale wracając do e, historii, bo he, wróć, widzicie? Od skrajność, skrajność to nie tylko moja cera, ale też ja. Pierwszy raz użyłam tego S P F-u, gdy wybierałam się na e, imprezę i powiem Wam, że nałożyłam go i miałam obawy. Mówię, hmm, kurde, boję się, że mi się zważy ten podkład, taki ciężki podkład e, e, matujący. E, no wiadomo czemu też, chociaż na co dzień praktycznie się nie maluję już lub używam jakiegoś B B lub lekkiego podkładu, jak chcę się ogarnąć. No i mówię, chyba to nie będzie grało. A grało cudownie. Nie dość, że pięknie mi siadł ten podkład na twarz, to jeszcze zrobił się taki glow dzięki temu, bo ten krem Od razu, mimo że nakładacie go, żeby chronić przed szkodliwym promieniowaniem U V A, U V B, na pewno, tak, widzicie, jest U V B, to też jest bardzo ważne, to e, macie z tego idealną już, nie musicie żadnej bazy już używać, bo on, widzicie, on się już pięknie wchłonął, on sprawił, że jest takie glow na twarzy, na mojej zmęczonej naprawdę twarzy i jak ja nałożę na to podkład, makijaż, to on się nie dość, że ten, to mi się trzymał cały czas. To nie był drogi podkład, znany na pewno wszystkim podkład, nie będę tu teraz podkładów e, reklamować, ale nie drogi, drogeryjny, tani podkład, ale taki, wiecie, zapychacz lekko i, e, i super, super nadaje się pod makijaż. Ja jestem bardzo z, z niego zadowolona. Także nie ma co przepłacać. No. No i co ja Wam będę, ja nie jestem jakimś pięknym okazem do tego, żeby teraz coś Wam udowadniać. Musicie spróbować same, bo pamiętajcie, że każdy ma inną skórę, inne P H, inaczej to działa, ale nie ma nic lepszego dla naszego ciała, dla naszej twarzy, dla naszych włosów niż naturalne kosmetyki. Aloes ma zbawienne zastosowanie wszędzie, od środka i na zewnątrz. Jak Wam mówiłam, jest super produktem. Po ten krem, no sięgajcie, bo jest petarda, nie ma co dziewczyny przepłacać, ma naturalny skład, jest świetny, robi swoją robotę, pod makijaż też ekstra się nadaje, już jest bazą wszystkim w jednym, nawilżeniem i ochroną. No i co, wspierajcie polskie marki, bo jest to bardzo ważne, kto ma to robić, jak nie my, wiecie, cudze chwalicie, swego nie znacie, a mamy bardzo dużo mm, cudownych produktów, które zostały wyprodukowane w naszym kraju. No i co? No to nie jest wszystko. Macie minus trzydzieści procent na kosmetyki marki Yumi. Możecie też po nie sięgnąć w drogeriach, ale tam nie dostaniecie rabatu. Plus do tego przy zakupach powyżej pięćdziesięciu złotych, od pięćdziesięciu złotych macie D P D Pickup za złotówkę, więc możecie je odebrać czy w paczkomatach, czy zamówić do domu, czy... No także wiecie. No więc tak, kochane, ja Wam tu mogę mówić, a wyglądam jak wyglądam, ale myślę, że nic co ludzkie nie znam obce i każda z nas czasami wygląda lepiej, czasami gorzej, ale trzeba siebie akceptować i walczyć o to, sięgać na przykład po polskie produkty, sięgajcie po polskie kosmetyki, no ten krem jest super, wspierajcie polskie marki, bo cudze chwalimy, swego nie znamy, a to jest bardzo ważne. Mamy cudowne kosmetyki z aloesem wyprodukowane w naszym kraju, które mogą nam właśnie pomóc w takich zawirowaniach.
E, więc bardzo Wam polecam, bo to też nie jest wszystko. Wchodząc na stronę Yumi macie tam minus trzydzieści procent rabatu na kosmetyki i przy zakupach powyżej pięćdziesięciu złotych macie D P D Pickup za złotówkę. Więc jak się już w ogóle za, za, nie płaci za przesyłkę, bez wychodzenia z domu możecie jeszcze w promocyjnej cenie skorzystać z naprawdę przystępnych, e, fajnych na każdą kieszeń, e, kosmetyków, to grzech nie skorzystać. Ja Wam bardzo polecam, i zwłaszcza jeżeli miałyście kontakt z produktami z aloesem, to e, lubicie kosmetyki wegańskie, naturalne, bezpieczne dla Was, e, to bardzo Wam e, polecam. Bo wiecie, przy D P D Pickup też możecie wygodnie odebrać w paczkomatach D P D lub właśnie na przykład w Żabce. Ja dzisiaj czekam na przesyłkę i czekam na S M S-ka, więc mam nadzieję, że jak będę wracać z Action albo jak ym, będę odbierać dzieciaki, to już ta y, paczka będzie. A teraz y, weźmy się za życie, po prostu weźmy się za życie. Ale ja może pierwsze już trochę do Was gadam, więc umyję sobie y, tą głowę, bo nie jest dobrze. Także do zobaczenia zaraz.
La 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 la. Let her know, I gotta let her know that she my white horse, she my medical. She like my baby mama, know how to take care of me. Give my baby problems, you gon' regret everything. So I let her know, gotta let her know. Came through the front door, I'll be ready for her.
Dobrze, kochani, to się już bawi.
And if it's what you want, I'ma give it to you.
Ja zabrałam się już za łazienkę. Proszę bardzo, tu już jest ułożone.
Yeah, promise, I'ma give it to you.
E, gorzej będzie tu, tu było raz, dwa, bo staram się utrzymywać.
Miss that smile.
W ogóle dla mnie takie lustra zamykane z tym to jest strzał w dziesiątkę. Uwielbiam to lustro. Lustro kupiliśmy w Castoramie. Jeszcze zamontowaliśmy sobie tu takie, o, po bokach. Takie światełka są po dwóch stronach. Ja tu nie robię makijażu, bo mam toaletkę. No i nie wiem, jakby, no pomyślałam się, zrobiłam sobie na pewno miejsce w szufladzie i powiem Wam, że zastanawiam się nad likwidacją toaletki, to znaczy nie o tyle, że całkowicie ją zlikwidować, ale myślę o jakiejś mniejszej. Chciałabym tu coś zgrabniejszego, z lustrem zgrabniejszego, najlepiej takiego z zamykanym lustrem, które będzie tworzyć blat. Mam taką upatrzoną, piękną toaletkę z Voxa, ale ona jest za, za duża. Ona jest duża, ona mi tu za dużo miejsca, a chciałabym taką malutką, kompaktową, żeby mi tu weszła. Ja pamiętam tą swoją toaletkę, yy, jeszcze mam łóżka niepościelone, zamawiałam na Allegro razem ze stolikami, to grosze kosztowało, grosze i yy, No, myślę tu nad czymś mniejszym. Na razie jest ta, mam inne, tak jak Wam mówiłam w poprzednim vlogu, e, wydatki mamy. To jest właśnie taka jedna z tych zachcianek, o których mówiłam we vlogu. Nawet nie w poprzednim vlogu, tylko e, przy recenzji odkurzacza e, Levoit, e, więc e, no, ale są grubsze rzeczy. Dobra, a teraz jadę do szkoły, bo Antek zapomniał wody, więc jadę, a później e, chcę szybko ogarnąć tą łazienkę i zabieram się za pracę. Muszę wykonać swoją pracę, swoje rzeczy, które mam do zrobienia. Kawa wypita, a Krzychu mi jeszcze zabrał czas, bo wiecie, to robicie, gadacie, ale jednak gadacie i nie robicie. <laughs> Krzychu, dzwonisz do mnie, jak ja mam tyle roboty. Ale tu już ogarnięte, tu już też ogarnięte. Yy, no wiecie, jako tako jest, ale jest posegregowane wszystko, ma swoje miejsce. No i tu też mam ogarnięte. Za dużo mam kosmetyków. Zdecydowanie. Dobra, działam dalej. Teraz wrzucam pranie i ogarniam już łazienkę i będzie perfekto. Kochani, no i na koniec małe sprostowanie. Ten vlog musiał tak wyglądać, był połączony z dwóch dni. Górę mam ogarniętą, szafki, wszystko już. Mm, Picobello jest, e, petar, petardinho. To już jest przyszłość, to co nagrywam, ale e, e, byłam przeziębiona, co po mnie widać i mówiłam o tym na początku vloga. Plus żal mi było tych y, przebitek, które już do tej pory nagrałam. A kolejny vlog w ogóle jest poświęcony prezentowi, prezentu, pre, nie, prezentowi? Tak? Dobrze, ja to odmieniam? Nie wiem, ja już po prostu dzisiaj mam serdecznie dość, który mieliśmy dla Antosia. E, Jutro mamy imprezę urodzinową Antosia, to też chyba napomknęłam na początku vloga. No i tak się jakoś złożyło, że na początku vloga, jak i podczas vloga, który jest z zupełnie innego dnia, mam tą samą koszulkę. Ale na przykład paznokcie mam inne, stan mojej cery jest inny, więc e, e, żeby nie było, że coś tu kręcę, to są w ogóle y, ujęcia z różnych dni. Y, To, co do Was mówię, to już jest w ogóle przyszłość. Y, Dzień wcześniej niż Wy oglądacie tego vloga, to nagrałam. Także tak to wyglądało musiało, ze względu na kilka zawirowań, moje złe samopoczucie. Tu w ogóle teraz to codziennie coś po prostu nie mam takiego dnia, że o, że nic.
Tym sposobem jeszcze w ogóle nie mam na dole nic ogarnięte, a od tamtego vloga minął dobry tydzień do dziesięciu dni, którego nagrywałam, więc tak. No ale postaram się teraz być na bieżąco, musiałam się jakoś ogarnąć. W ogóle dzisiaj jest już godzina szesnasta piętnaście, a ja mam po prostu pod korek jeszcze zajęć. Musimy zrobić piniatę jutro na urodziny. Na siedemnastą idę na zebranie do Antosia, e, do szkoły. E, muszę skończyć jedną torebkę dzisiaj, no muszę. No i właśnie montuję tego vloga, żeby chociaż to z listy mi już na dzisiaj odpadło, ale cieszę się, że dzisiaj ogarnęłam sobie zakupy i bardzo chciałabym podziękować z tego miejsca mojemu synowi, którego prosiłam o to, żeby być cicho, a on się tłucze i trzaska w kuchni, leje wodę i Bóg wie co jeszcze, właśnie zalał mi pół kuchni, bo chcę nagrać vloga. Dziękuję. Brawa dla niego. O, i stoi blisko kwiatka. O to też prosiłam. Ja nie wiem, co ta Sterlicja komukolwiek w tym domu zrobiła, bo proszę ich, mają tyle miejsca, żeby przechodząc koło niej jej nie dotykali. Nie, nie mogą. Muszę ją przestawić, no bo przecież mnie tak jasny trafi. <laughs> Także, kochani, tak. Jeszcze raz Wam przypominam, macie minus trzydzieści procent na kosmetyki marki Yumi. E, Dom Wariatów. E, polecamy się. E, I przy zakupach powyżej pięćdziesięciu złotych macie pick-up D P D za zeta, za zeta tylko. Więc wiecie, tak jak już Wam mówiłam, wyjść z domu, ee, jechać do drogerii, zrobić zakupy, a tu macie minus trzydzieści procent i jeszcze nie płacicie za paliwo, za bilet czy czymkolwiek się tam przedostaniecie do drogerii. I nikt mi tu nikt nie pisze, że mieszka pod drogerią, bo tam nie ma minus trzydzieści procent na Yumi, także wspierajcie polskie marki, tak? O, Szczerbata Kaśka. Szczerbata Kaśka dostała awans do starszej grupy wiekowej, bo ona jest cztery sześć lat hip-hop, a Ele sobie dobrze radzi, więc idzie do grupy od siedmiu lat. Brawo, tatej pani. Dobra, ale kiedyś będziesz to oglądać za x lat i będziesz miała do mnie pretensje, że to wstawiłam, a mi się kończy pamięć, więc nie mam zamiaru tego e, ucinać, więc e, jesteś świadoma tego, że to będzie opublikowane i nie będziesz miała nigdy do mnie o to pretensji?
Tak.
<laughs> Dobra, no ja bym chciała, żeby i oni jak najmniej się pokazywali we vlogach, ale sami tego chcą. Ale nie wiem, czy zdają sobie też do końca sprawę z tego, że... Ale chyba już tak, no już są na tyle duzi. Laura jest strasznie medialna. Nie rób tak, bo to brzydko wygląda. Nie tylko, że ty chcesz, ale to brzydko, ciuczko wygląda.
Okej.
Mm. Oj, ta małpica mała moja.
Nie widać teraz.
Dobra, no kończę tu ogarniać, chociaż nie wiem, czy jest sens, bo jutro tu będą dzieci. Mhm. Tu będą mieli imprezę na dole. Plus widzę, nie wiem czym mam ubrudzoną kuchnię. Patrzcie. Jeżeli chcecie nas wspierać, to zostawcie komentarz, łapkę w górę dla zasięgu. Jeżeli nas oglądacie regularnie, kliknijcie subskrypcję, zostawcie po sobie tą e, pieczęć. Obserwujcie nas w social mediach. Sorry za Astona, brak kultury. Co ja Wam poradzę. I do usłyszenia w następnym e, vlogu, w bardziej, mam nadzieję, sprzyjających do nagrywek warunkach.
Vlogu.
Ciao!
Ciao.
Ciao!
Bye bye.